No i witam was, widzę, na ostatnim odcinku z sezonu siódmego. W dzisiejszym odcinku zobaczycie zbiór najlepszych momentów z moich odcinków. Jako że jest to ostatni pożegnalny odcinek, klikajcie łapy w górę. No i co, widzowie, jutro mamy event, na który was zapraszam. Będzie specjalny stream, w którym będziecie mogli wygrać karnety bojowe. No i co do karnetów, jeśli będziecie kupować karnet w sezonie ósmym, pamiętajcie o moim kodzie Ewela w sklepie. O ty panie, patrzcie się, jakie duże to jest. A ludzie się cieszą i witają to U F O. To jak na filmach. Ej, i... Mówiłem! Mówiłem. Uuu. Jaki chłop. Dobra, mamy to. Mamy to, tak? Mamy skrzynię. Coś się... Cztery R P G? I wylatujemy z nim. No X D. Jak mi się to uda dać na główną wyspę, to jeszcze nie było czegoś takiego, żeby zabrać Battle Busa z wyspy startowej. Właśnie. O nie, ej, nie mogę już go zabrać. Nie mogę już zabrać tego przedmiotu. Dobra, trudno, ale patrzcie się... <laughs> Jeszcze U F O na tym jest. O, jakiś dobry gościu. Ej, on miał jakiś mega... Ej, czemu ja dostaję przez ściany? Co tu się... Co tu się dzieje? Ej, no... Nam się odbuguje to? Czekajcie, wylećmy do przodu. Dobra, dobra, czekajcie, czy spacją mogę lecieć w dół? Ej, nie mogę lecieć w dół. To jest najgorsze, także mamy ograniczony czas. Zobaczcie, jak wielkie to jest. Po pierwsze, no wiadomo, że tu nie będzie żadnych e, miejscówek czy coś takiego, być może wy na to liczyliście, ale co najważniejsze, mamy tutaj główne wejście. Teraz u tego ziomeczka, ja się nic nie odzywam, kupuję cztery tysiące golda, łapkę w górę naciskaj, dzwoneczek, żeby nie ominąć takich odcinków. trzy, dwa, jeden i co teraz się stanie? Porywamy gościa i teraz wrzucamy go tutaj. Tylko ja nie wiem, czy tam jest boss. Mam nadzieję, że jest, okej. Lądujemy nim. I tyle? Gdzie jest babeczka? Gdzie jest ten? Gdzie jest... Okej. Wyszedł. Wszedł tam, dobra, ej, bije się z nimi. X D. X D. Ej, aż mam lagi, co jest? Co jest grane? I zobaczcie, co jest w tym sejfie, jestem ciekaw. Digielek, kolejna skrzynia. I zobaczcie, ile tu jest skrzyń. I zobaczcie, rzucam tą kostkę, rzućmy, rzućmy sobie ją może w ten sposób, okej. Rzucam kostkę i to mnie powinno chronić przed spadnięciem. Czekajcie, może sobie nie stąd to burzmy, tylko stąd, okej. No i y, kolapsujemy, kolapsujemy. Ej, zostało w powietrzu i można budować, patrzcie się. O, teraz dopiero spadło. Czemu teraz dopiero spadło? Halo, halo, dzień dobry.
A, to twoje, myślałem, że to było jego i...
<laughs>
Ej, bo się mnie tam wrzucisz. Bo cię Rafa zaraz odholuje.
Ty, patrzcie, on tu już nie wyjdzie, on tu nie wyjdzie, ty. On tu nie wyjdzie. <laughs> Dawaj, otwieramy i na trzy, bum, bum. <laughs> No i pięknie. Po jednym balonie dmuchamy. Ta osoba, która wydmucha swój kolor, dobra? Nie ma. Czerwony, żółty. Nie. Nadmuchajcie kolejny balon. I mamy, słuchajcie, i mamy wygranego. I on coś tak jakby, no, skanuje. Tak jakby te jajka. Czekajcie, no, no, no. Tak, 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 patrzcie się. On tworzy, ej, on tworzy te jaja. Stoimy, nie eliminujemy go na razie, dobra? Tak zróbmy. O kurde.
Dobra, pewnie, pewnie.
Kurde.
Ty, bo te jajka się biją.
No, na głowę mi... Dobra, wyeliminowałem jednego ziomka. Budujemy, widzowie, budujemy, budujemy. Darowałem sobie zbieranie maców na y, touchpadzie, dlatego, żeby to trwało wieki i też prawie mnie wyeliminowali. Także widzowie, jesteśmy teraz y, na etapie tego, że lecimy ze Skybase. Szczerze myślałem, że będzie dużo trudniej to zbudować. No i skolapsowali mnie, ale gramy dalej, nie poddajemy się, nie poddajemy. Skubańce. <laughs> Co się stało? Co?
Co to było? To jesteś ty?
Nie, nie gadaj, że mnie znalazłaś. Dobrze, dobrze.
To nie ty! A nie, to jakąś innego ktoś podszedł!
Ja, ty, ja zginę czy nie? Nie zginąłem! Ej, jak ja się odbiłam! Jakie to jest świetne! E, I staram się nie ruszać. Dobrze by było, żeby na... Wow, wow, ej, jakie przyspieszenie! Co się dzieje? No, traf, traf, traf! No, nie będzie łatwo trafić. Ja nie mam pytań! No, nie trafiłem znowu! Mm, no więc dobra, lecimy dalej, lecimy dalej. Ej, a myślałem, że tu jest... Nie, to jest niesamowite. To jest niesamowite. Jak ty tu wszedłeś? Jak ty tu wszedłeś? Pokaż, jak ty to zrobiłeś. Ja cię kręcę, ja już miałem stąd iść. No dawaj, pokaż. Ej, jak on tam wszedł? Nie! Nie! A więc teraz to, na co wszyscy czekaliście i słuchajcie, robimy wielki skok autem. Cały czas będę trzymał dopalacz. Mamy Redusa w środku. E, no i trzymajcie kciuki, żebym nie wyleciał z zakrętu. W sensie nie wyleciał z tego. Dobra. I fula. Ale to jest mocne. Ale to jest mocne. Ja nie mogę, dobra. Nie, nie, nie. Ty, ale ja lecę to. Trochę przypał, bo nam się to auto jakby sklinowało tam na dole. I full gaz, widzę, gaz do dychy. Ja cię kręcę. Ja nie mogę, żebym tam trafił. Uuu. Ja. Dobra, trzymamy, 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 trzymamy. Ale dymy.
Lambo.
<laughs> Lambo? <laughs> Ferrari, Ferrari, Ferrari.
Znaczy Ferrari. No, że jest taki spocony i dziękuję.
Dziękuję ci za Boga i a jak to nie ty, no to no, no, no ale
O, jest, dobra. <laughs> Cieszysz się, czy się nie cieszysz?
cieszę się, dziękuję. Cieszę się bardzo, dziękuję.
<laughs>
Jest w odcinku?
No. Ja cały czas nagrywałem teraz odcinek, byku. Ja żartowałem, że to jutro, to już dziś było. Dobra, o, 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 o! Widzowie, udało się, udało się i trzymamy. To są dymy. To są dymy. Patrzcie się, pół mapy tak możemy przelecieć. Albo i więcej. X D. Dobra, skończy mi się. Patrzcie się, gdzie my jesteśmy. Patrzcie się, gdzie my jesteśmy. Patrzcie się, co się dzieje. <laughs> Szkoda, że to drzewo to było. Patrzcie się, skąd my zalecieliśmy. Stąd tutaj. A więc widzowie, lecimy, no spamimy tym, proszę nie uciekać. Dajemy we wszystkich, ale ty lagi. Dobra, wszyscy powaleni. Jeszcze tutaj, proszę tam iść do kupy. Halo, proszę iść do kupy. Wszyscy wracają na schody, wszyscy na schody. Ale dymy, wszyscy na schody. No i eliminujemy końcówkę, patrzcie się. No, efekt jest mega spoko. I nie wychodźcie do góry, idźcie pod wodą. Po co wy wchodzicie? Szkoda matsów.
Nice, to rzućmy sobie. Ej, duża potka i ryby. Potrzebuję jej.
No dawajcie do mnie.
Dawaj mi tą rybę. Nice. Mam rybkę. Szamię rybę.
Chodźcie do mnie, chodźcie do mnie. Spas tu jest.
I jej potę. Oj, dobra, ja pierdolę.
Dobra, jadę do was.
Dobra.
Do strefy musimy przechodzić. Ej, ja buduję, ja buduję jakby coś.
No ja też.
No, czwarty cały na tyłach.
Aha! Panie Zakrzak, wchodzimy na plakat i mam nadzieję, że tu będą dymy.
Tak jest. Cyk.
Uwaga. Okej.
Są dymy, są dymy.
Są dymy! <laughs> I zobaczcie widzowie, gdzie jest Zakrzak. Ty żyjesz? Żyjesz, nie? Gdzie ty jesteś?
Żyję. No i mam się dobrze.
A, tu. Dobra, także widzowie, no dwieście metrów możecie na tym przelecieć. Dobra. Lecimy do świata misia. Załóżmy. Punkt zerowy. Lecimy. Ty, punkt zerowy, tak? Nie. Co to jest? Chyba punkt zerowy, nie? Nie wiem. Jakiś tunel? Ej, tu są wspomnienia. Patrzcie się. Król Burzy. Bambik z motylem. Tu są wspomnienia na tym. E, kostka Kevin, kostka Kevin, kostka Kevin, patrzcie się. Także zobaczmy, jakie to miało obrażenia. trzydzieści siedem. Dźwięk był totalnie inny. Alex Rami Gaming. Pamiętam, jak wszedłem do niego na streama i on sobie tak zagłosił, zagłosił tak cyk, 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 cyk. I pamiętam ten dźwięk do dziś. Dobra, uwaga, pyk. A, leży, pięknie. O, jakie to jest mocne. Dobra, znowu dostał.
O, o,
Wow.
Okej. No tu trzeba naprawdę dobry pierwszy strzał trzymać. Mamy sto jedenasty poziom i to jest chyba droga do finału. No to bardzo proste. Proszę państwa, tutaj fajne zakończenie, żeby było kolorowe. Proszę państwa, ale sztos, ty! Ale sztosik! Ej, no takiego zakończenia to żaden Dead Run nie miał. No to było coś niesamowitego. No i chodź się przytul, chodź się przytul, proszę. Chodź się przy... Nie, ty do mnie. Chodź się przytul, nie bój się, nie bój się. Proszę, chodź się przytul. No, czy do spoceńca się ktoś w końcu przytuli? Ewela, chodź zobacz. Pierwsza osoba prawdopodobnie, która... No i mamy! No wreszcie. Czyli spoceńca mamy zaliczonego. Możesz mnie teraz, kolego, wyeliminować. No oczywiście ja cię też przytulę, proszę bardzo. Tu, tu, tu! No nie, no. Nie! <laughs> Przytul się! Przytul się! Przytul się! Przytul się! Wylatuje, też daleko poleciał. Też da... O!
O, tak samo jak ja.
Łocie, chłopiec!
Tak samo, pięknie, pięknie.
To tak być nie powinno, halo!
<laughs> Co to jest?
Dobra, za mapę, oszukaństwo.
To, to jest ten ukryty, wiecie, ukryty wybijacz. Teraz tu ktoś spadł, czy mi się wydawało? No jestem ciekaw, czy oni się nabiorą, czy nie. Proszę, niech mnie nie wyeliminują. Siema, byku, no zostaw mnie, zostaw, zostaw. Dlaczego? Dlaczego oni tak grają? Chodź, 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 chodź. Idzie, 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 idzie. Dobra, jest. Siema, byku. Dobra, mamy go, mamy go, mamy go. <laughs> Dobra, nabrał się. Co z nim robimy? No mamy go zboksowanego. <laughs> Go, dobra, chodź, trudne pytanie, trudne pytanie. Dobry jesteś z matematyki?
O matko. No nie wiem, zależy jak teraz.
No to zaraz, zaraz tutaj. To jest bardzo znane pytanie teraz aktualnie, więc powinieneś znać odpowiedź. dwa plus dwa razy trzy.
dwa plus dwa razy trzy, czyli y, y, to jest osiem.
No szybko. Jesteś pewien?
dwa plus dwa razy trzy, tak?
<laughs> No dokładnie.
No to osiem.
Jesteś pewien?
No nie wiem, no. Ja mam stres, no bo najpierw jest wiele.
Dobra. Ej, słuchajcie.
Najpierw, czekaj, czekaj. Najpierw jest mnożenie, tak?
No.
Nie wiem, no. Miałem mnożenie w szóstej klasie, no. Czekaj, czekaj, czekaj. dwa razy sześć, dwa razy trzy, tak? To jest plus dwa.
No. Teraz y, za, wykorzystamy sobie pierwsze co, to wydaje mi się, że najsłabsza rzecz w tym chowanym to będzie niebo. Także jak widzicie, trafimy sobie w to <laughs> miejsce i jesteśmy teraz nad mapą. Oni nie mają zielonego pojęcia i mamy skrzynkę, w której mamy <laughs> termalkę. Więc bierzemy sobie termalkę i patrzcie się, co ja będę teraz robił. Zobaczmy, czy kogoś tutaj widać? Siemaneczko. On, on sobie pewnie myśli, co jest grane, co jest grane. A tu Rafa, o, mamy kolejnego, siema. Ej, oni na pewno tak się zastanawiają. Ej, co się dzieje? Ktoś idzie. Ty, chłop, czekajcie. Ty, co jest? Nie, nie zabijaj, nie zabijaj, proszę. No co za wariat, no.
<laughs> Lecimy do kosmosu. I teraz tak, jesteśmy, widzowie, na krawędzi kosmosu, a ja jestem Batmanem. I patrzcie się teraz, co tu jest. Ja się czuję, jakbym miał, miał jakiś dom dla lalek. Zobaczcie, co ja zrobiłem. Oni widzą od tamtej strony gwiazdy, a ja od tej krawędzi kosmosu widzę wszystko. Ale to nie ty, to nie jest wszystko, widzowie. Zobaczcie, co my tu mamy. Ja widzę całe, ale to całe przekroje domków. Patrzcie się, chłop, chłop się teraz zastanawia, jak to jest <laughs> możliwe? Ja jestem ciekaw ich reakcji, jak, jak co tam się w ogóle dzieje. Zobaczcie, mamy tutaj pełno schodów i mamy tutaj gości. <laughs> Dobrze, dobrze. Ktoś jest za mną! Ktoś jest za mną! Ktoś jest za mną! Co jest grane? No nie gadajcie nawet, że... Dobra, widzowie, ten skin jest pay to win. Jak nie zostawiliście łapki w górę za to, co tutaj się dzieje, to ja nie wiem, na co wy jeszcze czekacie. Czekajcie, ja się muszę, się muszę obrócić. On cały czas, ten chłop przy mnie jest. Nie mam pytań po prostu. No przecież ten skin to jest coś niesamowitego. Czternaste miejsce. Można powiedzieć czternaste miejsce bez wychodzenia z domu, nie? Nie, to nie było śmieszne.
Tu, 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 tu jest na górze. Chodź, Orange, idziemy go zabić.
Ej, dajcie mi go zabić, dajcie mi go zabić, dajcie mi go zabić.
Dobrze, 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 dobra, dobra, dobra. Uwaga, Rafa kontra przeciwnik i G G.
Tutaj jest pierwsze zdjęcie z tatą yy, jedenaście tygodni temu, czyli jakieś dwa miesiące temu, to także to miała może dwa, trzy, cztery tygodnie. I tu pierwsze właśnie zdjęcie z tatą, pokazuje siema, wita się z wami, możecie na, tam na dole w komentarzu napisać siema Ola. No i tutaj jeszcze jedno zdjęcie z tatą, tu możecie zobaczyć, jak wyglądam na łyso, bo ja zawsze nagrywam w czapce, a miał być, miał być to specjal na milion subów. No dobra, dobra, tego za, zamarzę. I tutaj taka pysia y, miała taką sesję zdjęciową zaraz po porodzie. No i zobaczcie, jaka jest słodziutka. U Eweli jest więcej tego zdjęcia. Czekajcie, czy tu się... O, tu jestem ja. Tutaj jest zdjęcie z mamusią. No i to chyba najsłodsze zdjęcie tutaj z tych wszystkich. No i zdjątko z mamą. Tak wyglądała mała jakieś dwa miesiące temu. Także wydaje mi się, że pokazałem wam wszystkie najważniejsze rzeczy po kolei, a teraz przejdźmy do tego, na co wszyscy czekacie. Czyli przyniosę wam moją córeczkę. Tatuś sobie wszystko przypominał, tak. Także mamy tutaj... Mamy tutaj Olę. Cześć Ola, mogę wyjąć na chwilę? Mogę wyjąć smoczek? Patrz tam. Tam, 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 tam są. Widzisz? Widzisz, Ola? Wyjmiemy smoczek na chwilkę. Także widzowie, to jest Ola. Mam już prawie trzy miesiące. Ile brakuje? Pięć dni i będę miała trzy miesiące. Jestem taka duża. Machasz im? Machasz im? Co? No pomachaj im ładnie. Mam już prawie chyba będzie tu sześć kilo. Chyba jest koło sześć kilo. Musimy się mamy dokładnie zapytać. A tobie się podoba? Ty chyba... Bo tu mamy zdjęcie odpalone z Ewelą. Ona tu chyba ogląda. Jest mamusia? Także już jestem taka duża dziewczynka. Taka bardzo duża. I co? Będę tak rosła dalej.